Na początek chciałbym podziękować Bartoszowi Malinowskiemu z Bez/Schematu za impuls do tego, by powstał ten materiał, ten mój pierwszy materiał. Temat, o którym dzisiaj będę mówił, poruszył mnie do tego stopnia, że aż opublikowałem to w internecie, abyście mogli wszyscy posłuchać, zrozumieć czyjś punkt widzenia, inny punkt widzenia może, albo taki sam. Będę mówił o opiniach. O opiniach w internecie, o opiniach na co dzień, tak naprawdę, bo subiektywne spojrzenie na świat to jest część naszego życia. My jako ludzie postrzegamy świat zmysłami, przetwarzamy go rozumem i to, co zostanie w nas przetworzone, można tak brzydko powiedzieć, wydalamy, bo to jest już przetworzone jak jedzenie. Wydalamy poprzez mowę, poprzez pismo, poprzez działania, które robimy. I czasem są ładne rzeczy, czasem są brzydkie rzeczy, czasem są dziwne rzeczy, które z tego powstają. W tym akurat materiale o opiniach chciałbym się skupić na tak naprawdę trzech głównych tematach, głównych nurtach wygłaszania swojej opinii na szerszą skalę, czyli publicystyka, czyli influencerstwo i materiały komentary. Zacznę od publicystyki, bo jest ona najstarszą rzeczą, najstarszym nurtem do publikowania swoich opinii, bo pochodzi aż od starożytnych Rzymian i miała ona na celu, opierając się na faktach, przekazać opinii publicznej subiektywne spojrzenie na dany temat, żeby mieszkańcy czy obywatele, ogólnie mówiąc o kraju, mogli mieć pewne rozeznanie w jakimś ważnym temacie. I uważam, że publicystyka obecnie w XXI wieku w erze informatyzacji jest jakby w cieniu wszystkich innych trendów, które pojawiają się w internecie, z powodu tego, że publicystyka jest dzisiaj nudna. Kiedyś wywoływała emocje, bo ktoś napisał o czymś i to poruszało wszystkich, bo nie zgadzali się z jego zdaniem. Dzisiaj też tak jest, ale troszkę w mniejszym stopniu, troszkę inaczej to jest przedstawione. A dlaczego mówię, że publicystyka jest w cieniu? Ponieważ na pierwszym rzędzie jest influencerstwo i komentary, materiały komentary, które jakby zawłaszczają sobie całą uwagę dotyczącą Ważnych spraw, mało ważnych spraw, spraw dotyczących rozrywki i tak dalej, i tak dalej. Długo można by wymieniać. Chodzi mi o to, że influencerstwo wpływa na emocje, tak samo jak komentary, tylko trochę komentary troszkę w mniejszym stopniu, zaraz do tego przejdę, ale influencerstwo skupia się głównie na emocjach, na tym, żeby wzbudzić wyobraźnię, obudzić wyobraźnię użytkownika, nie wiem, Instagrama, przypuśćmy, skupmy się na Instagramie, żeby ten, kto przegląda rolki czy posty na Insta, mógł sobie wyobrazić, że o, ja też chcę ten samochód, ja też chcę takie życie, ja też chcę mieć to, co on, wyglądać tak jak on, robić to, co on. Nie zawsze jest to nam dane ze względów takich, że żyjemy w innych krajach, żyjemy w innych klasach społecznych i tak dalej, ale influencerstwo wpływa na emocje. Komentary z drugiej strony trochę dzieli publicystykę z influencerstwem, bo opiera się na faktach, czyli na danym materiale. Bierzemy materiał jakiegoś twórcy, oglądamy go na żywo, komentujemy na żywo w tej chwili to, co widzimy, to, co ktoś powiedział w danym materiale, dzielimy się z tym z publicznością i wpływamy właśnie na opinię publiczną w ten sposób. Opieramy się co prawda na faktach, tak? Bo dany materiał, jakby nie patrzeć, jest faktem, czy to, co ktoś napisał, czy to ktoś coś sfilmował. Ale wpływamy na emocje. Czyli nie mamy tego pomostu, gdzie mamy czas, aby przetrawić, zastanowić się, co tak naprawdę było tu powiedziane, co tak naprawdę było tu napisane, co tak naprawdę ktoś, ten autor miał na myśli, tak? Sławetne z każdej szkoły polskiej, co autor miał na myśli. Czyli czy był w tym głębszy sens po prostu. Zastanowić się chwilę nad tym, co właśnie zobaczyłem, właśnie przeczytałem. Tu jest akurat granie na emocjach, czyli tu i teraz w tym momencie. Nie zastanawiam się, o co tu chodziło, tylko po prostu mówię, że przecież to jest głupie. Przecież on jest debilem. Kto mógł tak powiedzieć? I tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj Twitter też w sumie tak działa. Tam się też ludzie nie zastanawiają, robią gówno burzę po to właśnie, żeby wzbudzać emocje. To nie jest publicystyka. Prawdziwa publicystyka dzisiaj jest niestety w cieniu tego wszystkiego, bo jest nudna jak życie. Bo dobra publicystyka polega na tym, że trzeba poznać temat, zastanowić się nad nim, zastanowić się, co ten temat może zaoferować innym ludziom. Zastanowić się nad problemem, na przykład właśnie teraz, dzisiaj, tak jak ja teraz to robię, ten materiał będzie nudny. Zastanowić się nad opinią, zastanowić się nad tym, co można zrobić lepiej i powiedzieć ze swojej subiektywnej strony, jak się to widzi, jak dany problem jest przez nas postrzegany. I dopiero po tych wielu procesach odsiewania emocjonalnych jakby wpływów podać ludziom na tacy informację, że macie to, można zrobić to tak, można zrobić to tak. Jeśli masz inną propozycję, zaproponuj, może zrobimy coś innego razem. I to jest nudne. To się nie klika. Ale co to ma wspólnego razem ze sobą? Moim zdaniem głównym wspólnym mianownikiem influencerstwa, komentarzy i starej, dobrej publicystyki jest odpowiedzialność. To powinno nam przyświecać wszystkim. Odpowiedzialność. Czyli brać odpowiedzialność za to, co mówimy, za to, jakie treści tworzymy, za to, że chcemy trochę lepszego świata. Każdy z nas chce trochę lepszego świata. Po swojemu, ale chcemy trochę lepszego świata. I mam nadzieję, że czy po tym materiale, czy po materiałach innych twórców, którzy poruszają tę tematykę, będziecie w stanie chociażby zrozumieć punkt widzenia tego, że my się nie chcemy kłócić z nikim. To nie chodzi o kłótnię, to nie chodzi o zajadłość między sobą. To chodzi o dyskusję, w której dzielimy się swoimi opiniami, w której się niekoniecznie zgadzamy, w której używamy argumentów takich, które nie chodzi o to, żeby przekonały drugą stronę, tylko żeby ta druga strona zrozumiała, dlaczego tak myślimy, a nie inaczej. I dojść do konkluzji, takiego trudnego słowa, które sprawi, że chociaż po 1% z każdej strony, czy to z lewej w cudzysłowie, czy to z prawej w cudzysłowie, coś się zmieni.
I może świat będzie dzięki temu lepszy. I to jest a propos twórców. Jeśli chodzi o użytkowników, to jeśli chodzi o opinię użytkowników na dany temat danego materiału, czy danego dzieła, bądź pójdźmy szerzej, bo nie tylko chodzi o filmy w internecie, czy posty w internecie, czy rolki, tylko chodzi też o filmy, muzykę, seriale, wszystko tak naprawdę, całą kulturę, którą my tworzymy, my ludzie tworzymy, to wasza opinia jest ważna, ale konstruktywna opinia. Bo powiedzenie, że film jest gówniany, bo nie tego się spodziewałem, to nie jest żadna opinia. To tylko jest dowód na to, że masz zamkniętą głowę. Sam się przyznajesz do tego, że masz zamkniętą głowę. Bo jeśli coś jest dla ciebie gówniane, bo nie spełniło twoich oczekiwań, to znaczy, że albo sam sobie postawiłeś za wysoko poprzeczkę, albo sam sobie zamknąłeś drzwi przed nosem. I stwierdziłeś, no, może to dzieło otworzy mi drzwi. Tylko zapomniałeś, że zamknąłeś się na klucz i z drugiej strony się nie da ich otworzyć. Czyli tak naprawdę to, że napiszesz, że coś jest gówniane, bo nie spełniło twoich oczekiwań, to jest wyłącznie twoja wina. Chyba że napiszesz, że coś było gówniane i nie spełniło twoich oczekiwań, bo spodziewałeś się tego, tego, tego i tego, bo na podstawie tego, takich materiałów, a takich materiałów spodziewałeś się, że film, czy serial, czy książka, czy coś będzie spełniało te oczekiwania, które zbudowali twórcy na podstawie zapowiedzi. Tylko to uargumentuj w ten sposób. Wtedy inni ludzie są w stanie cię zrozumieć. Dlaczego uważasz, że dane dzieło jest gówniane? It's that simple. Nothing more, nothing less. Po prostu użyj mózgu.
I jeśli to jest dla was obrazoburcze, to przepraszam. Ale takie jest życie. Takie jest życie. Możesz nie używać mózgu, jak oglądasz jakieś inne dziwne programy reality show. Cokolwiek. To są odmurzające moim zdaniem programy, ale to jest moja osobista opinia. I nie musisz się z nią zgadzać. To w takim wypadku możesz nie używać mózgu. Ale jeśli chcesz przekazać jakąś myśl, to musisz użyć mózgu, bo inaczej wyjdziesz na... Sam sobie robisz krzywdę wtedy. Mówiąc delikatnie, sam sobie robisz krzywdę. Bo będziesz się czuł niezrozumiany. Bo będziesz robił gówno burzę tak naprawdę z niczego. Jak chcesz, to rób. Tylko są lepsze rzeczy do roboty w życiu. Na przykład gadanie kocopołów w internecie. Tak jak ja to robię teraz. Kończąc już, użytkownicy też muszą brać odpowiedzialność za to, co piszą. I wiadomo, nikt nie pociąga nikogo do odpowiedzialności, nikt nie będzie wzywał policji na Facebooka czy na YouTube'a. Ale na Boga, ludzie, weźcie odpowiedzialność za swoje słowa, które piszecie w internecie, a na pewno po pierwsze wy się będziecie czuć lepiej, po każdej ze stron, nazwijmy to w ten sposób, ale i twórcy też będą się czuć lepiej, bo będą wiedzieli, gdzie popełnili błąd i co mogą poprawić. Dlatego jeśli coś macie wynieść z tego mojego amatorskiego materiału, to to, że weźmy odpowiedzialność za swoje słowa. I ja, czy to będzie tylko ten filmik w mediach społecznościowych, czy może jeszcze coś innego zrobię, jakiś inny materiał, ja biorę odpowiedzialność za to, co publikuję, co mówię. I zróbmy to wszyscy. A uważam, że będzie lepiej. Do usłyszenia.